Pompeje to nie jest miejsce, do którego będziecie specjalnie z Polski się wybierać, ale jeśli wypoczywacie na wybrzeżu Amalfi, w słonecznym Sorrento, czy też przyjechaliście do Neapolu, warto zajrzeć do tego miejsca. Ja mam na imię Marcin, to jest mój kanał Edinburger, a ja dzisiaj witam Was z miasta zatrzymanego w czasie. Podobno Pompeje to jedno z tych miejsc, które trzeba zobaczyć przynajmniej raz w życiu. No i w sumie mogę się z tym zgodzić. To tutaj w 79 roku naszej ery życie toczyło się swoim rytmem, aż nagle Wezuwiusz postanowił wszystko zatrzymać, zasypując miasto warstwą popiołu. Dziś Pompeje to jedna z najczęściej odwiedzanych atrakcji we Włoszech. Co roku przyjeżdża tu ponad 3,5 miliona turystów. Jeśli zastanawiasz się nad najdogodniejszą opcją, żeby tu dotrzeć, to jest to pociąg Circumvesuviana z Neapolu. To w połowie drogi z Neapolu do Sorrento. Podróż trwa jakieś 35 minut, a stacja docelowa znajduje się niemal przy samym wejściu do ruin. Powiedziałem o najdogodniejszej opcji, nie najwygodniejszej, bo ta kolejka Circumvesuviana, no trzymajcie mnie. Ten pociąg dojeżdżał tu chyba nawet przed wybuchem wulkanu, składy są bardzo stare, w dość podstawowych wagonach nie ma toalety, no nic, dojechaliśmy. Pół godzinki można się przemęczyć. Oczywiście można też wynająć samochód, ale parkowanie w pobliżu bywa wyzwaniem, zwłaszcza w sezonie. Przy samym wyjściu z pociągu będzie opcja zrobienia was na kasę. Ogólnie już na stacji kierowani jesteście do takiego jakby centrum informacyjnego po schodkach w górę. Tam możecie jedynie kupić droższe bilety z tak zwanym pierwszeństwem wstępu. Nie nabierajcie się na to. My to ominęliśmy i normalnie szliśmy do wejścia. Tam kupiliśmy bilet i kolejki nie było. Pompeje są otwarte codziennie, w sezonie letnim do 19, a zimą trochę krócej. Bilet kosztuje 19 euro, ale jeżeli dzieciaki mają mniej niż 18 lat, wchodzą za darmo. A teraz czas na najciekawsze rzeczy, bo Pompeje to nie tylko ruiny, to miasto, które opowiada swoją historię. Mało kto wie, że przed erupcją Wezuwiusza miasto przeżyło już poważne trzęsienie ziemi, wiele budynków było wciąż w trakcie odbudowy, gdy przyszła katastrofa, która na zawsze pogrzebała miasto. Co ciekawe, nie wszyscy mieszkańcy zginęli. Archeolodzy odkryli ślady pośpiesznej ucieczki. W niektórych domach znaleziono otwarte drzwi, a brak kosztowności sugeruje, że ludzie zabrali ze sobą najcenniejsze rzeczy i zdążyli uciec. Inna teza głosi, że po tragedii miasto zostało splądrowane przez szabrowników.
Pompeje miały swoją codzienność i to taką całkiem bliską tej dzisiejszej. Na ścianach budynków wciąż widać napisy, coś w rodzaju starożytnego graffiti. Można tam znaleźć zarówno wyborcze slogany, jak i zwykłe wiadomości, takie jak lubię tu jeść chleb. Coś takiego jak Facebook kilka lat temu. Ogólnie przypomnienia moich postów sprzed lat są trochę, no, ciarki żenady czasami. Dobra, wracając do chleba. Jedzenie w Pompejach było ważne. W ruinach piekarni odkryto bochenki chleba, które dosłownie skamieniały w popiele. A w niektórych domach znaleziono nawet resztki obiadu sprzed prawie 2000 lat. A jeśli już o jedzeniu, my zachodzimy tutaj do takiego jakby bistro restauracji, tutaj w centrum starożytnego miasta. Ceny są oczywiście turystyczne, także przygotujcie się na to i może zjedzcie śniadanie przed przyjazdem tutaj, albo zgarnijcie jakieś rzeczy ze sobą, jeśli nie chcecie przepłacać oczywiście. Spacerujemy dalej, jak widzicie, miasto miało bardzo nowoczesną infrastrukturę. Na ulicach znajdowały się kamienne przejścia dla pieszych, dzięki nim mieszkańcy mogli przechodzić suchą stopą, unikając błota i odpadków, które spływały ulicami. Były też publiczne toalety i system wodociągów, który dostarczał wodę do domów, fontann i łaźni. Teraz też tu są toalety, nawet dość czyste i bezpłatne. My idziemy dalej i wchodzimy na takie jakby podwyższenie, skąd można spojrzeć na Pompeje z góry. Popatrzymy trochę i idziemy dalej. Tutaj zachodzimy i zwiedzamy do takiej dobrze zachowanej willi.
Teraz czasem występują tu gwiazdy muzyki. Gladiatorzy popkultury, tak to połączę. Jeśli dobrnęliście do tego momentu w filmie, to napiszcie w komentarzu gladiator. Dobra, może dajcie mi tu suba, jeśli chcecie więcej takich filmów. Trochę podróżuję, macie u mnie sporo filmów z samych Włoszech, póki co jest i Bergamo, Bolonia, Verona, Pisa, Florencja, nawet San Marino ostatnio odwiedziłem. W planie jest i Mediolan, i Rzym, Neapol, Amalfi i Sorrento, no trochę tego jest, więc zasubskrybujcie kanał i kliknijcie w dzwoneczek, wtedy o nowych filmach dostaniecie powiadomienia. A my wracamy w Pompeje i tutaj już mamy przy wejściu taki mały park, sklep i wystawę pod dachem. Najbardziej poruszające tutaj rzeźby to jednak takie gipsowe odlewy ludzi, którzy zginęli podczas erupcji wulkanu. Archeolodzy zastosowali specjalną technikę, dzięki której możemy dziś zobaczyć dokładne pozy, w jakich ci ludzie spędzili swoje ostatnie chwile. Widać na nich strach, ból, a czasem wręcz rezygnację. To dosłowne zatrzymanie chwili sprzed tysięcy lat. Czy warto odwiedzić Pompeje? No zdecydowanie tak. To nie jest zwykłe muzeum. To miasto, które pozwala cofnąć się w czasie i zobaczyć, jak naprawdę wyglądało życie w starożytnym mieście rzymskiego imperium. Każdy dom, każdy napis na murze ma tu swoją historię. Jeśli więc planujesz podróż do tej części Włoch, koniecznie wpisz Pompeje na swoją listę. Spędzicie tu pewnie ze 3 godziny minimum. Jest ciekawie, ale czy bym tu wrócił? No nie wiem, przecież jest tyle innych ciekawych miejsc w Europie do zobaczenia. Od tego też macie mój kanał, nie? A jeśli spodobał się Wam ten film, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych podróży do niesamowitych miejsc. A może już byliście w Pompejach? Dajcie znać w komentarzu, co zrobiło na Was największe wrażenie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Zerknijcie na mój kanał, mam tam filmy z różnych turystycznych miejscówek, także oglądajcie i tradycyjnie udanego urlopu.